Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks zdrapeczek za pięćdziesiąt złotych i wszystkie dzisiaj są z numerkiem szóstym. I mamy tutaj tak, lecą dolary, ekstra linie i dwa miliony w cashu. Najpierw zaczniemy sobie od lecą dolary. I tutaj szukamy napisu cashu, wygrywamy przypisaną kwotę i monet wtedy mnożymy razy dwa oraz wygrywających liczb, a wygrywające liczby to trzydzieści pięć, piętnaście, jedenaście, dwadzieścia dwa i czternaście. A nasze liczby to czterdzieści cztery, o, już mi się kontrolna odkryła, trzydzieści cztery obok, osiemnaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści pięć, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dwa, trzynaście obok, trzydzieści trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt cztery, siedemnaście i ostatni rządek, dwadzieścia trzy obok, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści osiem i ostatnie szesnaście obok. Tu mamy F i B, czyli pierwsza zdrapeczka jest przegrana. I teraz może ekstra linię. Troszkę przybliżę, żeby było lepiej widać. I szukamy po dwa symbole. Co my tu mamy? A, arbuz i motyl. Motylka mamy. Motyl i arbuz. Arbuzik. Arbuz i motyl. Mm.
I to wszystko. Teraz będziemy szukać. Gdzie tu mamy sakwa i wiatrak. Sakwa i wiatrak. Tu mamy wiatrak. Tutaj jest sakwa. Sakwa i wiatrak. Tu jest wiatrak. Tu jest wiatrak. Tu jest sakwa. O, tu jest jeszcze arbuz. Tu jest arbuzik i tu jest jeszcze arbuzik. Przegapiłam, ale wszystko się znajdzie. Teraz kwiatek i gwiazda. Kwiatek i gwiazda. Kwiatek jest tutaj. Kwiatek jest tutaj. Kwiatek jest tutaj. Tutaj mamy kwiatka. Tutaj jest gwiazda. Tutaj jest kwiatek. Tutaj jest kwiatek. To wszystko. Teraz będziemy szukać korony i klapek. Korona i klapki. Klapki i korona. Następne symbole to słońce i parasol. Słońce i parasol. Tu jest słońce. Słońce i parasol. Tu jest słońce. Tu jest słońce. Tu jest słońce. Oj, tu są jeszcze klapki. Parasola nie było. Następnie szukamy monety i kości. Kości na pewno widziałam. Tutaj są kości i monety. Moneta jest tutaj. Tutaj jest jeszcze słońce. A o, tutaj jest jeszcze słońce.
Moneta jest tutaj. Tutaj są kości, tutaj mamy kości, tutaj są kości i tutaj są kości. I to wszystko. Teraz lody i księżyc. Lody i księżyc. Księżyc jest tutaj. Księżyc i lody. Lodów nie było. Następnie rower i łódź. Rowerek jest tutaj, rowerek jest tutaj. Tutaj mamy rowerek. Tu jest łódź. Tu jest rower. Tutaj jest rower. Tutaj jest rower. Tu jest łódź. Tu jest łódź. Tu jest rower. Kolejne dwa symbole to słoń i cytryna. Cytryna. O, tu jest łódź. Super. Mamy linię. Bardzo fajnie. A, czyli tak, a, słonia szukamy i cytryny. Tutaj jest cytryna, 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 cytryna. Słonia nie było. Kolejne to rolki i klucz. Rolki i klucz. Rolki. Rolki i klucz. To wszystko, klucza nie było. Teraz, oj, leżak i diament. Leżak i diament. Diamencik. Diament. Diament. I diament. Leżaka nie było. Kolejne dwa. Cztery symbole do końca. Popcorn i krab. Popcorn i krab. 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 Popcorn. Krab. Krab.
I tu popcorn. I dwa ostatnie to czapka i balony. Czapka, tu balony, tu balony. O, tu jest jeszcze popcorn. I to wszystko. Zobaczymy, ile tutaj mamy. Jeszcze sobie posprawdzam symbole, czy na pewno były. Eee, rower był, motor był i łódź była. Jak myślicie, zwrocik? Wow, dwadzieścia złotych, super. I zobaczymy sobie kontrolne. Kontrolne D. Odkładamy na bok. I ostatnia na dzisiaj. dwa miliony w cashu. Plik szukamy, wygrywamy przypisaną kwotę. Kartę mnożymy razy pięć i bank mnożymy razy dziesięć. I wygrywających liczb oczywiście. Więc szukamy. A mamy trzydzieści osiem, dwadzieścia, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć i czternaście. I nasze liczby trzy, trzydzieści trzy, czterdzieści dwa, dziewiętnaście obok, szesnaście, nie ma. Teraz kolejna, mamy trzydzieści sześć, trzydzieści siedem obok, trzydzieści cztery, czterdzieści cztery, piętnaście, też obok, dwadzieścia jeden, także obok, dwadzieścia trzy, cztery, dwadzieścia siedem. Jest wygrana, super. Ostatnio udaje mi się wygrywać w tej zdrapeczce, więc chyba się polubię z nią i częściej będę drapać. sześć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści, siedemnaście, osiemnaście, dwa, czterdzieści pięć, trzynaście, czterdzieści sześć i zobaczymy sobie, ile tutaj mamy. trzydzieści złotych zwrocik, ale zawsze. Oj! Przepraszam, jeszcze jedna linia mi została, ale odsłoniliśmy już tamto, więc czterdzieści siedem, dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, oboczek i dwanaście, czyli zostaje te trzydzieści złotych. Zobaczymy sobie kontrolne, kontrolne to G. I podsumowując, dzisiejszy draping mamy na zero, ponieważ e, lecą dolary, nam nic nie dało, ale za to ekstra linie dały nam dwadzieścia złotych e, i dwa miliony w cashu dał nam zwrocik trzydzieści, czyli na wydane pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt złotych mam zwrotu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!